Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei. Pamiętacie, jak rok temu było niezwykle głośno o odnalezieniu grobów dzieci na terenie tzw. szkół mieszkalnych w Kanadzie, prowadzonych w zeszłym stuleciu między innymi przez księży i zakonnice. Afera medialna była grzana no kilka tygodni, tak? Wylała się ogromna fala oburzenia i hejtu. W Kanadzie wręcz spalono ponad 10 kościołów, a nawet u nas niektóre portale sugerowały, że już wkrótce będzie się palić kościoły również w Polsce. To sugerowały dziewuchy dziewuchom. I nawet pomijając jawnie fejkowe doniesienia, których również wtedy było pełno, tak o jakichś masowych mordach czy czymś takim, to oficjalny przekaz wydrukowany m.in. w Timesie i innych poważnych mediach opisywał, że ten GPR, tak, ten radar penetrujący grunt, wykrył podobno setki, a może nawet tysiące nieoznakowanych grobów na terenie byłych tych szkół i że zaraz zacznie się ich wykopywanie i twarde dowody na to, że w tych szkołach mieszkalnych w zeszłym wieku z powodu zaniedbania, niedożywienia, braku leków itd. zmarło znacznie więcej dzieci niż dotychczas mówiły oficjalne dane, ponieważ się pojawiły teraz te nowe groby. No i minął rok i sęk w tym, że przez ten rok czasu nie odnaleziono ani jednych zwłok. Jak czytamy w Kilet, w zeszłym roku historia ta stała się natychmiastową sensacją w kanadyjskich mediach i pozostała nią przez wiele miesięcy, nawet po tym, jak ekspertka Sarah Beaulieu, która prowadziła te badania GPR, ostrożnie zauważyła, że wyniki badań radarowych, będące podstawą tych doniesień, niekoniecznie wskazują na obecność grobów, a tym bardziej grobów nieoznaczonych, grobów rdzennych mieszkańców czy grobów dzieci. W przeciwieństwie do tego, w co wielu Kanadyjczyków uwierzyło w tym gorącym okresie, dane z badań GPR nie dają zdjęć w stylu rentgenowskim, które pokazują ciała lub trumny. Co zwykle pokazuje to co zwykle jest pokazywane, to zakłócenia w glebie i osadach. Śledczy muszą wtedy przekopać ziemię, by ustalić, co tak naprawdę pod nią leży. Ale te szczegóły zostały zapomniane podczas tego, co z perspektywy czasu wydaje się być prawdziwą ogólnonarodową paniką społeczną. Media z przekonaniem twierdziły, że pierwotne szacunki śmierci uczniów kanadyjskich szkół mieszkalnych wkrótce się podwoją lub nawet potroją w świetle tych nowych doniesień. Jeden z publicystów posunął się nawet do stwierdzenia, że odkrycie grobów dzieci w Kamloops, to była miejscowość, może być momentem Holokaustu w Kanadzie. Dramatyczne, ociekające łzami akty publicznej pokuty miały miejsce wszędzie, a wiele obchodów Dnia Kanady 1 lipca zostało albo odwołanych, albo przekształconych w okazję do moralnego samouwielbienia. Autor pisze, jak większość Kanadyjczyków wierzyłem wtedy, że jesteśmy tylko kilka dni lub tygodni od zobaczenia prawdziwych dowodów fizycznie wyrwanych z ziemi. Ale potem tygodnie i miesiące mijały w 2021. Wiosna zmieniła się w lato, potem lato w jesień, jesień w zimę i nic się nie wydarzyło. Teraz minęło już 14 miesięcy od pierwotnego ogłoszenia o domniemanych grobach w Kamloops, a żadne fizyczne dowody nie zostały odkopane. Żadnych grobów, żadnych zwłok, żadnych ludzkich szczątków. Co sprowadza nas z powrotem do grudniowego ogłoszenia CBC, które poinformowało, że odkrycie nieoznaczonych grobów było największą wiadomością w Kanadzie w 2021 roku.
W samym tym oświadczeniu zakodowane jest grzeczne kłamstwo, do którego powtarzania w takiej czy innej formie zachęcano większość kanadyjskich dziennikarzy, że jakaś liczba nieoznaczonych grobów została odkryta. Prawda była i jest taka, że liczba potwierdzonych grobów pozostaje na poziomie 0. Nikt nie znalazł żadnych ludzkich szczątków, to jest części ciała lub tkanki z rozkładających się zwłok, ani w Kamloops, ani w żadnej z innej z byłych szkół rezydencjalnych po użyciu tego GPR, tego radaru gruntowego. Tak więc historia ta mogła zostać uznana za kanadyjską wiadomość roku, ale nie dlatego, że była to historia o grobach. Okazało się, że jest to raczej opowieść o stadnych zachowaniach kanadyjskiej klasy intelektualnej. Tysiące polityków, pisarzy, nadawców, aktywistów spędziło miesiące na tworzeniu całkowicie niepopartej dowodami narracji narodowej, a następnie nie poprawiło jej, gdy pęd do osądu zderzył się z rzeczywistością. Pracuję w dziennikarstwie od ćwierć wieku i byłem świadkiem wielu dziwacznych kontrowersji w mojej branży, ale nigdy nie byłem świadkiem czegoś podobnego do tego zjawiska. To jak jedno z tych studiów przypadków masowej histerii i powszechnego złudzenia, o których czyta się w podręcznikach z historii. Dalej w tym artykule jest też szczegółowo rozpisane, jak Times i inne media podawały wtedy wprost fałszywe tezy w nagłówkach, tak? Mówiąc o odnajdywaniu jakichś grobów, pomimo iż żadnych grobów ani wtedy, ani do dzisiaj nie odnaleziono. I zaznaczmy w tym momencie, wszystko to, o czym tutaj mówimy, nie unieważnia zbrodni kulturowej, jaką był prowadzony przez 100 lat rządowy system szkół mieszkalnych w Kanadzie, w którym brali udział również przedstawiciele Kościoła katolickiego. Odsyłam do materiału z zeszłego roku, który omawiał, co dokładnie się w tych szkołach działo, a co nie. Natomiast nagonka medialna, jak również fala jawnej, otwartej nienawiści, która wylała się z niektórych środowisk w zeszłym roku na podstawie doniesień, że tych zwłok podobno było tam znacznie więcej niż podejrzewano, okazało się to wszystko być oparte na fałszywych, jednoznacznie już teraz wiemy, że fałszywych doniesieniach. I wiecie, oczywiście, jeżeli ktoś oburzył się drastycznymi doniesieniami medialnymi, to jest zupełnie zrozumiałe. Jeżeli ktoś nawet w oparciu o to wyrażał w mediach społecznościowych swoje oburzenie, czy gdziekolwiek indziej, to też jest zupełnie zrozumiałe. Jeżeli się oburzające rzeczy dzieją i do nas docierają ze źródła, któremu w jakiś sposób ufamy, no to nie jest dziwne, że możemy chcieć się podzielić tym, tak? Natomiast teraz, gdy okazuje się, że to było nieuzasadnione, to wydaje mi się, że poprawną reakcją na to powinna być ulga. Tak? Powinniśmy pomyśleć sobie teraz, że całe szczęście, że to nie okazało się tak złe, jak było to malowane. I myślę, że w miarę odpowiedzialnym byłoby też przyczynienie się jakoś do sprostowania tej informacji, na przykład podać dalej ten film, w którym właśnie to teraz omawiamy.
Natomiast jeżeli w odpowiedzi na to, że to się okazało jednak nie takie straszne, jak mogliśmy podejrzewać, ktoś teraz ma negatywne odczucie, jakieś negatywne uczucie, bo że jest rozczarowany, że nie miał racji, czyli rozczarowany tym, że jednak umarło nie tak dużo dzieci, jak mu się wydawało, to ja gorąco zachęcam do ponownego przemyślenia swoich wartości i do przypomnienia sobie takiego znanego cytatu C.S. Lewisa, który kończy się niezbyt pozytywną wizją wiecznego zamknięcia we wszechświecie czystej nienawiści. I podobnie w kwestii wszystkich mediów, prawda, które w zeszłym roku nieprawdopodobnie długo grzały ten temat i powtarzały prawdziwe albo i nieprawdziwe już wtedy doniesienia. Jestem bardzo ciekaw, czy pojawią się jakiekolwiek sprostowania tematów w tych mediach, które tak to grzały w zeszłym roku, bo nie wiem, ale się domyślam. Kolejno, wydawnictwo WEI wydaje Cyniczne Teorie, czyli polski przekład książki Helen Pluckrose i Jamesa Lindsaya. To są te osoby, które możecie kojarzyć z tego, że trollowali oni Gender Studies. Był kiedyś tak dawno temu materiał na ten temat na Wojnie Idei. I jak czytamy w opisie książki, czy słyszałeś, że język to przemoc, a nauka jest seksistowska? A może powiedziano ci, że otyłość jest zdrowa, że nie ma czegoś takiego jak płeć biologiczna lub że tylko biali mogą być rasistami? Czy czujesz się zdezorientowany tymi ideami i zastanawiasz się, jak udało się im tak szybko podważyć logikę? Ta książka jest właśnie dla ciebie. Polecam zainteresowanym zainteresować się tą książką. Kolejno. Białoruskie władze zrównały ostatnio z ziemią grób żołnierzy Armii Krajowej. Na miejscu udał się polski konsul, który oddał hołd członkom poległego batalionu. Andrzej Raczkowski zapalił tam również znicze, które zostały zabrane. Po wizycie dyplomaty władze wywiozły gruzy zburzonego obelisku i zaorały miejsce pochówku władze Białorusi. Zostały również zabrane zapalone znicze, które Raczkowski zostawił w mogile. W sobotę płonące znicze ponownie pojawiły się na świeżo zaoranym fragmencie pola, które było miejscem spoczynku żołnierzy Armii Krajowej. Zapalili je Polacy ze Stryjówki. To wyraz dezaprobaty dla aktu świętokradztwa popełnionego przez władze, a także świadectwo nieprzemijającej pamięci o poległych bohaterach, podkreśla portal Związku Polaków na Białorusi. Skomentował to w sobotę również Mateusz Morawiecki. Ten akt wandalizmu to wyraz nienawiści reżimu Aleksandra Łukaszenki do Polski, mówił premier. Szef rządu zapewnił, że nasz kraj wykorzysta wszystkie możliwe narzędzia dyplomatyczne, by sprawców tej profanacji spotkała sprawiedliwość. To jest oczywiście jeden z wielu ostatnio symbolicznych aktów wrogości wobec nas ze strony białoruskiej. I warto tutaj zauważyć, że oczywiście w stanie wojny z Rosją i Białorusią formalnie, oficjalnie nie jesteśmy, no ale wszyscy dobrze wiedzą, że już w tym momencie jesteśmy wobec siebie nawzajem zasadniczo wrogami. To znaczy w tym momencie nie bardzo jest miejsce na rozmowę, pozostaje jakaś forma walki, na razie symboliczna i miejmy nadzieję, że na takiej właśnie warstwie symbolicznej się to zatrzyma i oby kiedyś udało się powrócić na jakichś, miejmy nadzieję, cywilizowanych warunkach do patrzenia na siebie inaczej niż jak na wrogów, ale na ten moment właśnie tak jest i żeby powrócić do tego stanu, no to pewne rzeczy musiałyby się zmienić, prawda, w zachowaniu również tamtych krajów.
Natomiast warto mieć to na uwadze. Kolejno, władze nieuznawanej Mołdawskiej Republiki Naddniestrza chcą uzyskać niepodległość, a następnie przyłączyć się do Rosji, powiedział tamtejszy minister spraw zagranicznych Witalij Ignatiew w wywiadzie dla RIA Nowosti. Rosyjska stacja to jest. Taki scenariusz może zakładać dalsze działania zbrojne Rosji i próbę zajęcia Odessy. To znaczy, jego zdaniem cele republiki są od lat niezmienne. Odzwierciedlają one wyniki referendum z 2006 roku, w którym wyraźnie zaznaczono niepodległość z późniejszym wolnym przyłączeniem do Federacji Rosyjskiej. Niepodległość kraju jest absolutnym priorytetem. Mówimy o tym fragmencie Mołdawii, który tutaj graniczy z Ukrainą, który właśnie jest prorosyjski, jest to prorosyjski region separatystyczny w tym momencie. Co zrobi Mołdawia, jeśli Rosja wkroczy do Naddniestrza? To niebezpieczne pytanie. W kwietniu rosyjski generał Rustam Minekajew powiedział, że cele Rosji nie ograniczają się do obwodów ługańskiego, donieckiego, zaporowskiego i chersońskiego. Jednym z założeń armii rosyjskiej jest ustanowienie pełnej kontroli nad Donbasem i południową Ukrainą, co dałoby im dojście do właśnie Naddniestrza, gdzie również uciskana jest, w cudzysłowie, ludność rosyjskojęzyczna, powiedział Minakajew. Rosja może na początku przyszłego roku rozpocząć zakrojoną na szeroką skalę ofensywę, która pozwoli dotrzeć właśnie do Naddniestrza, poinformował wczoraj magazyn Foreign Policy, powołując się na swoje źródła. Zaznaczmy, tego typu przewidywania i doniesienia są oczywiście na ten moment, są to spekulacje, ale warto być świadomym, że choćby na papierze istnieją takie właśnie scenariusze. I na koniec tym razem dwa pozytywy, bo ostatnio nie było żadnego. Po pierwsze, polska zbiórka na zakup Bayraktara dla Ukrainy zakończyła się wielkim sukcesem. W niedzielę, 4 dni przed końcem zbiórki, licznik przekroczył zakładaną kwotę 22,5 miliona złotych. To największa zbiórka w historii portalu zrzutka.pl. Turecki dron Bayraktar TB2 to bezzałogowy 6-metrowy dron ważący 650 kg i jest w stanie pozostawać w powietrzu bez przerwy przez 24 godziny na wysokości nawet 8000 metrów. Może przenosić rakiety przeciwpancerne, posiada też nowoczesny system obserwacyjno-rozpoznawczy. Co więcej, w tym temacie firma produkująca tego drona oficjalnie zadeklarowała, że polski dron dla Ukrainy, w polskim cudzysłowie, zostanie jej przekazany bez pobrania środków, czyli tych zebranych 22 milionów złotych. W zamian pieniądze mają trafić do ukraińskich organizacji humanitarnych. A podobnie w tym temacie, po drugie w tym temacie, jak szacuje Polski Instytut Ekonomiczny, w ciągu pierwszych 3 miesięcy od rozpoczęcia inwazji Rosji na Ukrainę, w pomoc na rzecz uchodźców zaangażowało się 70% Polaków. Szacowana wartość prywatnych wydatków na ten cel mogła wynieść w badanym okresie nawet 10 miliardów złotych. Ponad 2,5 razy więcej niż suma wszystkich prywatnych wydatków na cele dobroczyjne czynne w 2021.
Łączna wartość pomocy udzielonej uchodźcom przez władze oraz obywateli Polski to blisko 1% polskiego PKB. I w ogóle wspominamy o tym z dwóch powodów. Po pierwsze, no nie wiem, że tak powiem, brawo my, tak? No, lubimy narzekać na nasz kochany naród, ale warto również głośno docenić, gdy wspólnie uda nam się zrobić coś naprawdę pięknego. I właśnie po drugie, ja gorąco zachęcam do podawania dalej takich właśnie informacji, tak? Nie tylko wewnętrznie, żeby choć odrobinę podreperować poczucie wspólnoty w naszym kochanym narodzie, ale również podawać je na wszelkich anglojęzycznych forach, grupkach, gdziekolwiek macie jakiś dostęp. No bo też z historii powinniśmy również wiedzieć, że dobre czyny potrzebują również dobrej reklamy, żeby dotrzeć i się ugruntować w opinii publicznej, tak? A gdy mają faktycznie dobrą reklamę, to potrafią nawet się zwracać dobrze, nawet na warstwie wizerunkowej, która jest istotna w dobie istnienia internetu i social mediów. Także nie tylko złe rzeczy zasługują na napiętnowanie i wskazanie, co wszyscy ludzie lubią robić w sieci, ale również, a być może nawet zwłaszcza, dobre rzeczy zasługują na rozgłos i pochwałę, nawet kiedy robią je Polacy. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.